Dzięki, że uczysz nas surfowania, Marina.
Nie ma sprawy, Jake.
Halo? Halo, przyjaciółki. Uuu.
Krakersy, coś mi tu bardzo podejrzanie pachnie.
Oczywiście, że tak. <laughs> Jestem syreną. I mam rybi ogonek. Widzisz?
Wiecie, kamraci? Myślę, że ta syrena wygląda jak ktoś, kogo znamy. Czy wiecie, kogo ona przypomina? Tak! Wygląda jak kapitan Hak.
Um, nigdy cię nie widziałam w naszej zatoce.
Wiesz, to dlatego, że ciągle się gdzieś pływa, pływa, pływa. <laughs> Ale właśnie wpadłam na chwilę, żeby się przyjrzeć tej cudownej desce wodnej. Czy ja mogłabym spróbować? To musi być świetna zabawa.
Ale ja... E...
O, nie przejmuj się, zaraz ci ją oddam. Słowo syreny.
To oszustka, ona jest przebrana.
Nie ciągnij mnie za ogon, ty pierzastej! Przestań, mówię ci dość!
<laughs> To nie jest syrena, tylko kapitan Hak.
Szlak! Jak to odkryłaś?
Uważajcie! Płynie morski potwór!
A niech to śledź kopnie!
Iza, uciekaj!
Wybaczcie, dzieciaki, ale to nie był mój pomysł.
Bo był mój! <laughs> Teraz ja mam tę wodną deskę!
Jej, hej, no nie!
No szybciej, chodź za mną! Chcę jak najszybciej się pobawić na tej wodnej desce. <laughs> Hak ta czada!
Hak da czada, zapewne. <laughs>